Witajcie moi kochani, witam się z Wami serdecznie. Oczywiście odczytam Wam horoskop na kolejny tydzień, więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno mogą jakieś plany nie dojść do skutku względem waszego życia, bycia. Uważam, że wiele par w tym czasie będzie przechodzić jakiś kryzys. Nawet wiele par może się w tym tygodniu i rozstać, zakończyć swój właśnie związek. Nie będzie to najciekawszy tydzień. Jeśli chodzi o zdrowie, to też będziesz się czuł taki trochę przemęczony, będzie ci coś tam dolegać, sam nie będziesz wiedział, co się dzieje, więc radzę zasięgnąć dobrej porady fachowej. No i na pewno wiele z Was będzie przeżywać jakieś problemy, no dopadną Was też właśnie jakieś stany depresyjne. W pracy uważam, że dobry początek i może Cię ktoś zaskoczyć jakimś sympatycznym prezentem, jakimś sympatycznym awansem. A kartą tygodnia jest Królowa Pucharu, więc na pewno będziesz tęsknić za uczuciem, za miłością, będziesz coś rozpamiętywał, ale też uważaj, bo w Twoim otoczeniu jest kobieta, która ma podwójne oblicze, więc nie ufaj. Byk. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będzie bardzo sympatycznie. W waszych uczuciach, w waszych relacjach na pewno się może coś z waszej miłości, z waszych uczuć zrodzić. Na pewno wiele parom może po prostu być zwiastun o tym, że będzie powiększenie w rodzinie, że właśnie Coś będzie takiego, że wasze związki nabiorą takiego naprawdę szczęścia. No i wiele z Was też może w tym okresie wstąpić też w związek małżeński. Jeśli chodzi o zdrowie, to problemy jakieś zdrowotne się zakończą. Osoby, które miały jakieś takie stany przewlekłe, także zerwanie ze starym, początek nowego, takie uwolnienie, uzdrowienie. W pracy będzie się bardzo dobrze działo. Jest koło fortuny, więc wszystko zależy od Ciebie. Nie przegap jakich szans, nie przegap czegoś, żebyś czegoś nie stracił. A kartą tygodnia jest trójka mieczy, więc też dostaniecie jakieś zawiadomienia, jakieś przykre też wiadomości będą. Panna. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz w tym tygodniu bardzo taki osamotniony. Będą cię też dopadać, będą was też dopadać stany takie depresyjne, jakieś nieporozumienia. No i też wiele par może postanowić właśnie w tym czasie się rozstać. Jeśli chodzi o zdrowie, to znowuż wygrasz z czymś, może właśnie z jakąś chorobą wygrasz, dane ci będzie drugi raz po prostu coś dobrego, pięknego, a przede wszystkim życie jest bezcenne. Także na pewno w waszym zdrowiu jest polepszenie. No i też karty mówią, żebyś zainwestował w siebie, żebyś po prostu nie oszczędzał na sobie. W pracy dobre dochody, będziesz miał jakiegoś też sponsora, możesz dostać jakiś dodatkowy pieniądz. A kartą tygodnia jest as buław, więc dostaniesz jakąś bardzo dobrą wiadomość, no i przed tobą jest jakiś naprawdę dobry początek, ale ten początek może dotyczyć właśnie finansów, ale też nowego związku. Dla samotnych właśnie panien to jest początek związku, takiej stabilizacji w życiu, takiego czegoś naprawdę bardzo wartościowego. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ziemi. Żywioł powietrza, wodnik.
Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz bardzo dużo rozmyślał. Będziesz dużo myślał, no i na pewno jeśli chodzi o związek, to dużo, dużo pracy jeszcze jest nad waszym związkiem, w waszych związkach, żeby po prostu była taka sielanka. Więc nie rezygnujcie, bo warto ten związek mieć, warto o niego walczyć, no i na pewno wszystko się poukłada w waszych relacjach. Jeśli chodzi o zdrowie, to jest uzdrowienie. Duża szansa, żebyście pokonali właśnie problemy swoje zdrowotne, a przede wszystkim takie możliwości się będą nadarzać. Jeśli chodzi o pracę, to wiele z Was wejdzie w jakieś romanse w pracy. A kartą tygodnia jest pustelnik, więc na pewno będziesz zasięgał rad u jakiejś osoby jakiejś kompetentnej, ale też trochę będziesz się czuł taki osamotniony w tym tygodniu, taki będziesz dużo myślał, będziesz dużo przerabiał, będziesz się troszeczkę izolował od ludzi. Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w waszych relacjach będzie naprawdę bardzo dobrze się działo. Będzie to coś pięknego, co w tym tygodniu będziecie przerabiać i naprawdę o uczucia nie musicie się obawiać o związki, dlatego że macie opiekę sił wyższych. Jeśli chodzi o zdrowie, to też uzdrowienie, szczęście, spełnienie marzeń, także pokonanie problemów. No i w pracy też Was czekają romanse. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów, więc na pewno pójdziesz na jakieś spotkanie sympatyczne. No i też dla samotnych osób wróży to, że poznasz drugą połowę swojego życia, z którym założysz stabilny związek, taki związek na lata. No i wierzę, że wiele osób spod tego znaku w tym właśnie miesiącu może wejść w związek też małżeński. Waga.
Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o wagę, o uczucia, to samotne wagi na pewno w tym związku w tym tygodniu mogą poznać właśnie osobę, z którą będą mogli stworzyć stabilny, piękny związek. I to coś będzie bardzo fajnego, ale też w starych związkach odnowienie, nowe jakieś plany, nowe jakieś porozumienia. W zdrowiu polepszenie, pokonanie jakichś problemów, ale też widzę jakby jakiś wyjazd związany właśnie ze zdrowiem, być może jakieś sanatorium, być może jakiś wyjazd, który właśnie poprawi zdrowie. W pracy mogą być trochę jakieś chore sytuacje, ale one się bardzo szybko uzdrowią i wszystko się wyjaśni. A kartą tygodnia jest zawieszenie, więc też będzie to jakby tydzień bardzo taki trudny, taki dużo pracy będziesz miał, na pewno będziesz musiał wypocząć, będziesz trochę zmęczony, no ale też będziesz musiał patrzeć się i brać przykład właśnie z osób właśnie przełożonych, wzór z nich brać i naśladować, iść ich właśnie drogą. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł powietrza. Żywioł ognia baran. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to są w waszych relacjach przemiana, zerwanie ze starym, początek czegoś nowego. Na pewno wiele też par spod tego znaku zakończy swoje nieudane związki, ale na ich drodze stanie coś nowego, coś lepszego, zmiana życia i to, co się wydarzy w tym tygodniu, to wszystko będzie na dobre, jeśli chodzi o wasze życie uczuciowe. Jeśli chodzi o zdrowie, to też widzę uzdrowienie, poprawa zdrowia, no i tak jakby też wiele z Was może wyjechać właśnie na w jakieś sanatoria, na jakiś wypoczynek, który będzie właśnie poprawą dla Waszego zdrowia. W pracy jakiś dodatkowy pieniądz Wam się szykuje, może jakaś premia, być może jakieś nadgodziny, ale też uważaj, żebyś, co niektórzy mogą też stracić pracę, może się zakończyć ta praca, może dobiegnąć do końca. A kartą Tygodnia jest dziesiątka pucharów. No to tak właśnie bardzo taki tydzień trudny, dużo pracy, tydzień też poświęcony rodzinie, ale też karta mówi, że co za dużo to niezdrowo, żebyście nie nadużywali jakichś używek. Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o lwa, to na pewno wasze związki będą przechodzić jakieś trudne rzeczy. Widzę kłótnie, nieporozumienia, nawet i rozstania. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę walkę z uczuciami, walkę o zdrowie, no i też wyjazd jakby dotyczący właśnie też spraw zdrowotnych. Jeśli chodzi o pracę, to może coś nie wypalić, mogą jakieś plany w tym tygodniu nie wyjść i to będzie miało wpływ właśnie z zewnątrz, coś się zadzieje i wiele z Was też może właśnie tą pracę stracić. A kartą tygodnia jest czwórka mieczy, więc powiem tak, że bardzo trudny tydzień dla lwa, ale proszę się nie martwić, dlatego że się cała sytuacja uzdrowi, że wszystko się naprawdę poukłada, poprawi i w życiu osobistym, i w życiu zawodowym, i w zdrowiu. Także nie martwcie się, to jest taki właśnie czas dla Was przejściowy. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla Was jest jakieś duże szczęście w uczuciach. Coś po prostu dla Was wydarzy się, dla osób samotnych, ale też dla osób, które są w stałych związkach. To naprawdę będzie bardzo wspaniały czas, jeśli chodzi o uczucia. To będziecie wiedzieli, czego chcecie. Te wasze uczucia będą bardzo takie dojrzałe. Jeśli chodzi o zdrowie, to też tu widzę kontakt z lekarzem, ale niekoniecznie ten lekarz będzie dobrą opinię wystawiał, więc nie do końca wierzcie. Radzę, żebyście skonsultowali problem z kimś innym. W pracy dużo pracy, ale też motywacja do tej pracy, dobre, stabilne zarobki. No i na pewno będziecie się bardzo rozwijać, jeśli chodzi o waszą karierę. A kartą tygodnia jest dziesiątka mieczy, więc jeśli będziesz przeprowadzał jakieś transakcje finansowe lub zabiegi medyczne, one będą bardzo dobrze przeprowadzone.
To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ognia. Żywioł wody. Rak. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele w waszych związkach będą problemy w uczuciu. Będą problemy w związkach. Wiele par może właśnie przejść taki trudny czas, ale pomimo wszystko dojdziecie do porozumienia. Pogodzicie się. Jeśli chodzi o zdrowie, to możecie powrócić do jakiegoś problemu sprzed lat, do jakiejś choroby właśnie przewlekłej, więc uważajcie. Po prostu uważajcie bardzo na siebie, żeby nie odezwały się jakieś stare problemy. W pracy to tak jakby wyjazd za pracą, ale też stabilizacja. No i ja widzę, że co niektórzy mogą wejść w jakieś spółki. A kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc będzie się bał jakiegoś nowego początku, ale się nie bój, dlatego że on będzie dobry i wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed tobą jest transformacja, zerwanie ze starym, początek nowego. Wiele właśnie samotnych skorpionów może wejść w związek, który naprawdę będzie bardzo dobrze rokował, ale też i w związkach, ale też i w starych związkach dobre przemiany, zakończenie jakichś nieporozumień. Jeśli chodzi o zdrowie, to też musisz zawalczyć o swoje zdrowie, mogą się odezwać jakieś problemy, no i też co za dużo to niezdrowo. Powinieneś po prostu nie nadużywać jakichś używek, które szkodzą temu zdrowiu. W pracy czeka cię dobry kontakt, dobre porozumienia i taka bardzo sympatyczna atmosfera. A kartą tygodnia jest pustelnik. To będzie się trochę czuł taki osamotniony, będzie się troszeczkę izolował, ale też będziesz musiał się zaopiekować jakąś starszą osobą, która będzie potrzebowała twojej pomocy. Ryby.
Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Wami jest okno na świat otworem. Przed Wami są duże możliwości, jakieś szczęście, spełnienie marzeń w uczuciach. No będzie się bardzo dobrze działo i w starych związkach, i w nowych. Dla nowych, dla osób samotnych możliwość po prostu spotkania na swojej drodze osoby na stałe, osoby, z którą złączysz się, z którą stworzysz rodzinę. Jeśli chodzi o zdrowie, to masz dużo możliwości, żeby pokonać swoje problemy, więc zastanów się, zorganizuj się i weź się właśnie za problemy zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, to w pracy będzie bardzo dobrze się działo, będziesz miał pomoc osób właśnie przełożonych. No i nad twoją pracą jest kapłan, więc zaopiekowała się twoją pracą, zaopiekowały się twoją pracą siły wyższe. Także wszystko będzie się dobrze układać. Ten tydzień będzie bardzo dla Was rewelacyjny. Pod każdym względem, w każdej dziedzinie życia. A kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc przed Tobą jest jakiś nowy początek. Będzie się tego nowego początku bał, ale nie bój się, dlatego że wszystko będzie dobrze, że dasz radę, pokonasz i warto spróbować. Warto w to wejść, co Ci szykuje na ten czas los. Moi drodzy, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam na kolejny tydzień. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.